Witam Was, moi drodzy. Dziś tak wyjątkowo w przepięknym plenerze, na łonie natury, tutaj tak nad Wisłą, pod Strzemięcinem. Nagram dla Was kolejny wiersz, taki romantyczny, zatytułowany Tylko jestem. Zapraszam do odsłuchania. Dziękuję bardzo. Tylko jestem. Jestem wiatrem tym, co włosy twoje rozwiewa. Jestem słońcem, co latem twe ciało rozgrzewa. Jestem ścieżką i ziemią, co twe stopy całuje. Jestem wodą, co w ciało twe w kąpieli obejmuje. Jestem żywiołem, twym ogniem, twoją miłością. Jestem powietrzem, którym oddychasz z radością. Jestem piaskiem na plaży, na którym spoczywasz. Jestem wodą błękitną, co w niej stopy obmywasz. Jestem kwiatem, co go zrywasz i wplatasz we włosy. Jestem zbożem, co w bukiety zrywasz jego złote kłosy. Jestem chabrem i makiem polnym, co wianki stroi. Jestem motylem, co wokół ciebie fruwa i się nie boi. Jestem wszystkim, bo nie mogę być blisko ciebie. Jestem twą chmurką płynącą po niebieskim niebie. Jestem słońcem twym i twoim na ziemi cieniem. Jestem serca twego biciem, życia słodkim tchnieniem. Tym wszystkim jestem w moich sennych marzeniach. Tak tęsknię po tobie w tych okrutnych cierpieniach. Gdzie jesteś? Widzę tylko smutek i pustkę wokół siebie. Najdroższa, fantazją myśli moje, bo gdzież szukać ciebie? Dziękuję bardzo. Robert Raflewski.